Popularność Notion rośnie w zawrotnym tempie. W zaledwie cztery lata liczba użytkowników zwiększyła się trzydziestokrotnie. Ale co jest najbardziej interesujące, to fakt, że wszystko kręci się wokół trzech psychologicznych efektów. Efektów, które doprowadziły Notion do wyceny przekraczającej dziesięć miliardów dolarów. A pierwszym z nich jest efekt IKEA. Korzystając z Notion spędzamy dziesiątki godzin, budując idealną stronę i dopieszczając każdy szczegół. A jako że budujemy to własnoręcznie, to przypisujemy temu większą wartość. I o to właśnie chodzi w efekcie IKEA. Przypisujemy większą wartość produktowi, który sami zrobiliśmy. Chyba nie muszę mówić, dlaczego ten efekt ma taką nazwę. Każdy, kto własnoręcznie składał meble, na końcu czuł satysfakcję z tego, że w końcu udało mu się to zrobić. Ale to nie musi być mebel, może to być własne danie albo właśnie dashboard z Notion. No i różnica między innymi aplikacjami a Notion jest taka, że te inne aplikacje mają już swoją własną sztywną strukturę. Oczywiście możemy je modyfikować, ale w pewnych określonych ramach, więc nie czujemy, że jest to naprawdę nasze. Zupełnie inaczej wygląda to w przypadku Notion. Mamy masę podstawowych bloków jak tekst, zdjęcia albo ramki, ale co czyni Notion wyjątkowym, to bazy danych, ponieważ jeden widok zwykłej tabeli nagle może stać się galerią, kalendarzem albo tablicą Kanban. Wszystko to sprawia, że każdy może stworzyć swoje unikalne widoki i zbudować system, który mu służy. Jedni postawią na estetykę, a drudzy na funkcjonalność. Jednak żeby nie było tak kolorowo, ta ogromna elastyczność sprawiła, że ludzie zamiast być produktywnym i odhaczać zadania, spędzają czas na upiększaniu strony. Dodają ikony, zmieniają położenie bloków i dostosowują kolory. Tym samym można powiedzieć, że powstał nam pewien paradoks Notion. Aplikacja, która ma nam służyć do produktywności, sprawia, że jesteśmy mniej produktywni. Ale czy jest to coś złego?
Raczej nie.
Notion po prostu udostępniło elastyczne narzędzie, którym ludzie mogą się bawić. A taki zamiar twórcy Notion mieli już od samego początku. W dwa tysiące trzynastym roku Ivan i Simon zaczęli pracować nad pierwszą wersją Notion. I już wtedy chcieli stworzyć odpowiednik Lego, tylko że w obszarze produktywności. Po ponad roku ciężkiej pracy stwierdzili, że wybrali złą technologię, w której budowali to narzędzie. Musieli więc wybrać pomiędzy porzuceniem projektu a przebudową systemu. My już wiemy, co wybrali, ale w jaki sposób znaleźli się na szczycie z wyceną dziesięciu miliardów dolarów, trzydziestoma milionami użytkowników i prawie czterystoma pracownikami. W dwa tysiące piętnastym roku Ivan pożyczył od rodziców sto pięćdziesiąt tysięcy dolarów na ratowanie tonącego statku. Przeprowadził się do Japonii, aby w pełnym skupieniu przez cały rok pracować po osiemnaście godzin dziennie. Rok później wypuścili pierwszą wersję aplikacji, czyli Notion jeden kropka zero. Zyskali sporo pierwszych fanów, którzy zaczęli polecać aplikację dalej. W dwa tysiące osiemnastym udostępnili drugą wersję, czyli Notion dwa zero, która zrobiła jeszcze większą furorę. I po jakimś czasie osiągnęli pierwszy milion użytkowników na świecie. Przez następne lata hype na Notion był coraz większy i aplikacja podbijała serca użytkowników. Na tym etapie Można powiedzieć, że cel, jakim było zbudowanie odpowiednika Lego w obszarze produktywności, został osiągnięty. Jednak czy nie jest tak, że jeśli coś jest do wszystkiego, to jest tak naprawdę do niczego? Z tym właśnie wiąże się drugi podpunkt, czyli młotek Maslowa. Gdy twoim jedynym narzędziem jest młotek, wszystko zaczyna przypominać ci gwoździe. Innymi słowy, jeśli masz narzędzie, którym umiesz się posługiwać, chcesz go wykorzystać do wszystkiego. Bo Notion to aplikacja do notatek, list zadań, śledzenia finansów i wiele więcej. Jest dobra we wszystkim, ale w niczym świetna. Nieskończone możliwości i różnorodne widoki baz danych sprawiły, że lista zastosowań Notion bardzo się powiększyła. Jest ono wykorzystywane do śledzenia nawyków, nastroju, inwestycji, a nawet ilości wypitej wody. Te nieskończone możliwości Notion sprawiły, że jest ono popularne wśród studentów, freelancerów, przedsiębiorców i tak naprawdę każdego, kto chce zorganizować swoje życie. Jednak czasami ludzie próbują na siłę coś zbudować Notion, tylko dlatego, że z niego korzystają, co finalnie może się okazać nieoptymalnym rozwiązaniem i spowodować sporą frustrację. Przejdźmy zatem do ostatniej tajemnicy, która sprawiła, że wszyscy kojarzą Notion, a jest to metagra. Tak, wiem, brzmi enigmatycznie, ale już tłumaczę, o co chodzi. Notion ma niesamowitą społeczność, czasami może przypominać wręcz kult. Jest to coś, czego inne aplikacje mogą tylko pozazdrościć. Słyszeliście kiedyś o meetupie fanów OneNote albo Trello? No właśnie. A Notion ma swoich ambasadorów porozrzucanych po świecie, którzy organizują takie spotkania i przychodzi na nich całkiem sporo osób. Jaka inna aplikacja może pochwalić się milionowymi wyświetleniami na YouTube? Wybili się na niej produktywnościowi guru, którzy zgarniają fortunę na sprzedaży szablonów Notion. A propos szablonów, one też bardzo przyczyniły się do popularności Notion, ponieważ pozwalają się dzielić swoimi stronami. Ludzie odpłatnie lub za darmo udostępniają to, co udało mi się wypracować w Notion. Można powiedzieć, że Notion stworzyło osobny ekosystem. Ludzie sami wymieniają się wiedzą i poradami, tym samym robiąc darmowy marketing dla Notion. To wszystko jest częścią metagry Notion, czyli ta cała otoczka wokół tej aplikacji, te wszystkie spotkania, kanały na YouTube i szablony. I tutaj trzeba przyznać, że zrobili to genialnie. Mało kto ma taką zaangażowaną społeczność rozsianą po całym świecie, która promuje za nich aplikację. Nawet ten film i fakt, że to oglądacie, również się do tego przyczynia. Prawda, na małym krajowym obszarze, ale zawsze coś. A co z przyszłością Notion? Uważam, że jest bardzo świetlana i w następnych latach będzie ciągle zyskiwała na popularności, zarówno w obszarze prywatnego wykorzystania, jak i firmowego. Więc jeśli chcesz poszerzyć swoją wiedzę o Notion, to nie zapomnij zostawić suba i zobaczyć moje kolejne nagranie, które może Ci się spodobać.